Cześć, witam Was bardzo serdecznie. My dzisiaj jesteśmy w podróży. Jedziemy do miejscowości, małej miejscowości koło Augustowa nad jezioro. Będę Wam pokazywać wszystko na miejscu, jak dojedziemy. Mamy około 400 km przed sobą, także około 5-6 godzin zajmie nam ta trasa. Zobaczymy. Ciągniemy przyczepę kempingową za sobą, podobnież jest zapięta na haku. Czy kierowca potwierdza?
Tak, zapiąłem wyjeżdżając.
Zapiął wyjeżdżając, odhaczył punkt na liście. Pierwszy, że przyczepa jest na haku. Także my jedziemy.
Punkt pierwszy, zaczep przyczepy na hak.
Punkt pierwszy, zaczep przyczepy na hak został zrealizowany. Potwierdza to kierowca. Jak jest również świadek Maciek. Maciek, potwierdzasz?
Tak.
Potwierdza. Także my jedziemy. Cieszymy się bardzo, bo jest to już wyczekiwany nasz urlop i będziemy się łączyć później. Będę Wam wszystko pokazywać na miejscu. Chyba że coś będzie ciekawego po drodze lub jakieś ładne widoki, to wtedy Wam coś nagram. No to do zobaczenia. Pa, pa. I nasz Loluś w podróży. Co trochę się wietrzy, otwiera sobie sam okno, bo mu gorąco. I tak podróżuje, ale przez to dobrze się czuje i nie wymiotuje, bo kiedyś jeździliśmy, dawałam mu tą tabletkę, tak jak dla dorosłych Aviomarin, o pół tabletki, ale on potem wymiotował i się źle czuł, a teraz mu nie dajemy, okno sobie otwiera, wietrzy się i jedzie z nami. Loluś, no co kochany? O, i taka fajna woda po drodze. Chociaż jedna, nie? Mało było. My jesteśmy obecnie w Łomży. A po drodze mieliśmy mały przypadek, ale to Wam pokażę, jak staniemy. Teraz będziemy szukać czegoś żeby coś zjeść, bo jedziemy już 6. godzinę i już jesteśmy bardzo głodni, także jak zatrzymamy się na jedzeniu, to Wam coś jeszcze opowiem. Bardzo pod światło jest. Gdzie?
Tam coś pisze, jakiś znowu wiedział,
O, i taka oto sytuacja. I co tam, Mariuszu? Dzisiaj coś mamy pecha.
Nie no. Kurwa, ale gdzieś za skórą czułem gdzieś tam.
Uderzyli. No. Dzisiaj ten dzień jakiś w ogóle jest nie za fajny. Coś nam się tu zepsuło. Mariusz sprawdza. Kopciło nam się z wydechu, zatrzymaliśmy się.
Kurde, najgorsze to jest, że tu nie ma miarki do... Weź go, Maciuś, odpal.
O, a tu jest, wjechali w nas tu na stacji benzynowej. Widać.
Czytam jakieś forum, co to jest za i tak dalej, co tam.
Cofali i wjechali. Także pierwsza dzisiejsza awaria, a tutaj mamy właśnie drugą.
No.
Nie wiem.
Czekamy chwilę, wiesz, tam jest tego kata, to olej też.
A my z dzidziusiem czekamy w polach na diagnozę. Przy kukurydzy jesteśmy. Oczywiście nie za czysto. Polacy wyrzucają wszędzie wszystko, jakby nie było kosza na śmieci. Pomału jedziemy. Może do najbliższej stacji dokupić trochę oleju. Może dolejemy. Na razie diagnozujemy, co tam się stało. I chłopaki tutaj dolewają oleju. Kupiliśmy butelkę Oshi.
O, dobrze. Śmiało.
Gdzie on wyszedł? No i jesteśmy na stacji Orlen, niedaleko naszej miejscówki. O, Mariusz dolewa.
Nie, może zobaczymy, co się dzieje, nie? Jak nie będzie wyrzucał, to nalejemy jeszcze później.
Szybko na prawo.
Może zostaw.
Miejmy nadzieję, że dolanie oleju nam wystarczy. I będzie super. O, a tu wam jeszcze raz nagrywam, jak nam tu rozwalili samochód. O. No i taka oto dzisiaj podróż z przygodami, ale jeszcze mamy 8 kilometrów. Czy nawet nie, mniej, no 7, 6. Także za chwilkę powinniśmy.
Miejmy nadzieję, że dojedzie.
Miejmy nadzieję, że dojedziemy. Już nam niewiele zostało.